Chwilę. Narysujemy okulary? Tak. Goryl Boryl, który jest kuzynem małpy, bardzo lubi okulary.
Będziemy rysować okulary przeciwsłoneczne. Oczywiście wykorzystamy mój zawsze uśmiechnięty piórnik kształtów. Ruszamy! Do narysowania okularów
La, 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 la.
Dzięki niej powstaną same szkła. Na początku to z lewej strony. Dobrze. I dalej to z prawej strony. Weźmy łuk i narysujemy połączenie między oprawkami. Ta część opiera się na nosie i dzięki temu okulary są na odpowiednim poziomie. Raz jeszcze wykorzystamy elipsę.
Lody
Narysujemy nią kształt oprawek. To właśnie w oprawkach zamocowane są szkła. One mogą być zrobione z plastiku, metalu, a nawet z drewna. Czasami są też ozdabiane szlachetnymi kamieniami, które błyszczą w słońcu.
To na pewno goryl! Tak!
Okulary będą plastikowe.
To goryl!
Teraz linia prosta.
Goryl, Boryl!
Wykorzystamy ją wiele razy.
Goryl, Boryl!
Narysujemy tak zwane zauszniki. Dzięki nim okulary trzymają się na uszach. Kończymy rysować zausznik po lewej stronie.
Kto?
I jeszcze ostatnia linia.
Ja?
Teraz stworzymy go po prawej stronie.
Tak!
Czyli na początku dwie długie linie.
Oj nie, nie! To nie ja!
I na koniec jeszcze jedna długa część.
To kto?
Zauszniki zakończymy Dorysujemy je na dwóch końcach.
Kto zjadł lody waniliowe?
Teraz z pewnością nam nie spadną.
Kto?
Jeszcze linia na jednym szkle. Ale skoro mają one chronić przed słońcem, to jeszcze narysujemy samo słońce.
Pewno!
Najlepsze do tego będzie koło.
No! Lama!
Teraz linia prosta.
Tak! To lama!
Powstaje kilka promieni.
La! Lama!
No właśnie, bardzo dobrze.
Lama! Lama!
Udało się! Rysunek skończony.
Okulary!
Można zabrać okulary i iść na plażę. Bardzo jestem ciekawa, jak będą wyglądały okulary na waszych pracach. Po narysowaniu rysunków pokolorujcie je i poproście rodziców, żeby wysłali je do nas przez stronę www.forfunkids.pl. Wasze rysunki okularów pokażemy na ekranie telewizora.
Ciocia Aga for Funky.
Tańcz i graj. Każdy dzień zabawą zacznij tak.
Jako dzieciaki z pieska są takie.